O, moi drodzy, ja się pytam, gdzie jest moja wiosna? Gdzie jest moja wiosna? dwudziesty szósty kwiecień, mieliśmy przymrozek minus dwa stopnie w nocy teraz, dzisiejszej nocy. Poprzedniej nocy było minus cztery stopnie. Moje pomidorki już są piękne, gotowe do wysadzenia. Genialne. Tutaj mamy kiwano, melony, emir melon, jakiś tam dodatkowy. Papryki planują już tutaj mi zakwitnąć. Już się wszyscy tutaj gotujemy na tych wszystkich parapetach. Już byśmy chcieli na dwór. A tutaj jest no tragedia. Gdzie jest moja wiosna? Ja się pytam, gdzie jest moja wiosna? Uch, to ja wiem, że w kwiecień, kwiecień poprzepada trochę zimy, trochę lata, ale chyba nie aż tak. No pomidorki już mają takie lekkie niedobory. Ale myślałam, że do gruntu je wsadzę. Natomiast chyba się wstrzymamy. Trzeba będzie jakimś biohumusem pewnie je podlać. O, tutaj są jakieś niedobory. To nie jest wielkie, wielka strata, ponieważ one dostaną swojego jedzonka w końcu i odbiją. Ale już byśmy chcieli wyjść stąd. Każdy parapet, parapet mam zastawiony. Każdy parapet. Mam jeszcze... Ja mam sto pięćdziesiąt w flance pomidorów. To pomidory. A papryki gdzie? A wynalazki gdzie? A tam zamiast wiosny, no to mamy zimę. Tragedia.